Dzień dobry, kochani. Dlaczego Sportowe Przedmieście nie honoruje multisporta i tym podobnym kart partnerskich? Słuchajcie, Sportowe Przedmieście to miejsce, w którym każdy otrzymuje trenera personalnego. To tak, jakbyście poszli na masaż, to są usługi typu masaż, usługa typu wizyta prywatna u lekarza, specjalisty w danej dziedzinie. I tak naprawdę tyle. Zatem nie jest możliwe otrzymać wizyty u profesjonalnego trenera, lekarza, specjalisty, który czuwa nad Waszą techniką, analizuje Wasze ćwiczenia, który często jest na telefon i przesuwacie z nim. Słuchaj, wyskoczyły mi zakupy, możemy o tej i o tej? Tak, możemy. Który często jest dopasowany do Waszego życia, do Waszej pracy, więc nie jest to możliwe, by taka usługa premium, na którą nie może sobie każdy pozwolić, była dostępna za pomocą jakiejś karty, którą opłaca pracodawca, czy wy sami sobie kwotą rzędu między 30 a 400 zł miesięcznie. Nawet nie jest to możliwe, by korzystać z takich usług premium. W momencie, w którym bylibyśmy taką siłownią jak większość, czyli przychodzi się do nas, zapłać nam stówkę, dwie, czyli tak zwany karnet. Ja przyjdę sobie, chcę sobie pomachać twoimi sztangami, ja chcę sobie przyjść do tej siłowni, pomachać sam na własną ręką tymi sztangami, to wtedy te multisporty gdzieś tam prawdopodobnie w wielu miejscach są właśnie dostępne, jeżeli ta usługa jest słabej jakości, tak? Albo po prostu jest potrzebą dla kogoś. My nie trenujemy z ludźmi, których potrzebą jest przyjście, trenowanie na własną ręką. My jesteśmy usługą dla ludzi, którzy potrzebują drogowskazu w postaci trenera, który będzie czuwał nad indywidualnie dopasowanym planem, idealnie zrobioną techniką. Chcesz się zabezpieczyć przed kontuzją, przed urazem, nie zrobić głupot na treningu, chcesz mieć jak najszybsze efekty, nie trenować bez straty czasu i czegokolwiek. Więc my w naszym miejscu zawsze dostajecie trenera personalnego, który jest bardzo często dopasowany do waszego grafiku, na wasze wyzwania, na 2 czy 3 razy dopasowany, nawet w tym aspekcie do waszego życia, do waszego ciała i tak naprawdę są to usługi bardzo, bardzo premium. Więc nie oczekujmy, że gdzieś tam te karty, które czy tam dostaniemy, czy sobie zapłacimy, będą obejmowały takie usługi. No chyba że właśnie potrzebujecie skorzystać, wejść sobie samemu, coś tam uważacie, że macie wiedzę, albo po prostu może Nie chcecie pracować z trenerem, bądź po prostu jeszcze nie możecie sobie na to pozwolić, to być może szukajcie takich miejsc właśnie, gdzie honorują takie karty i działajcie, nie? I tyle słowem tutaj sprostowania, dlaczego Sportowe Przedmieście nie honoruje i nie będzie nigdy honorowało kart. Dlatego, że u nas się pracuje tylko z trenerami. W momencie, w którym wpuszczalibyśmy na własną rękę, to być może byśmy to rozważyli. Na ten moment nie ma i nie będzie takich szans, ponieważ nie odchodzimy od tego systemu, bo mamy problem z miejscami, żeby zmieścić kogoś na trening personalny, na usługę premium, więc po co mielibyśmy się cofać i dawać komuś salę na własną rękę, w której ktoś może zrobić sobie jakąś krzywdę, głupotę i tego typu kwestie. Tyle słowem na dziś. Z tej strony jeszcze tylko przypomnę, Bartłomiej Sikorski, właściciel Sportowego Przedmieścia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, ćwiczmy z efektami. A, jeszcze ostatnia kwestia, bo czasami ktoś mówi, o nie, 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 ja mam multisporta i mam w tym trenera, mam trening personalny raz w miesiącu, ale zawsze. No słuchajcie, być może tak, nie mówię, że nie. Ja jeszcze wychodzę z takiego założenia, że szanujmy się. To jest opcja gdzieś tam mocno pośrednicząca, która ma rzekomo wypłacać prowizję przedsiębiorstwu. I nie oszukujmy się, chcemy się szanować, chcemy dawać lepszej jakości usługi, dlatego nie możemy korzystać z czegoś takiego, co będzie nas w ten sposób tak opłacało, jak to wygląda do tej pory. Także jest to bardzo niekorzystne biznesowo, co uważam mogłoby zabić tak małą, kameralną, cudowną społeczność robiąca takie wyniki. Nie możemy sobie na to pozwolić, dlatego to jest kolejny powód.